Cześć, siemanko, witam się w kamciku moim kanale, jestem Rafał, czas na po raz drugi nagrywany, po raz drugi, no po prostu nagrywam ten odcinek po raz drugi, a po raz drugi tak samo wracamy do tej gry. Jest to oczywiście Smoq Games 22, które no w większości to stworzyło ten kanał, bo pierwsze 70 subskrypcji no na tej grze właśnie zdobyliśmy. Jednak fajnie jest wspierać polskich twórców, bo jak ktoś nie wie, to jest gra Five Dragons, tak się nazywa kanał na YouTubie twórców tej gry, która zmieniła nazwę na Smoq Games właśnie 22, co oczywiście nie podobało się dla niektórych, bo nazwa stara gry Dog Food no o wiele bardziej była oryginalna, można powiedzieć. I oczywiście no nietypowa i to było dla innych ważne. No ale wracamy do gry. O co chodzi z tą nową serią, bo to nie będzie nowy, normalny Dog Food, gdzie będę pokazywał nowe zmiany i tak dalej. Będzie to normalny Ultimate Team, w którym będziemy budowali od zera do miliardera tak naprawdę, można powiedzieć, bo będziemy się starali zbudować jak najlepszy skład, używając na przykład takich właśnie ikon Optimus, Prime'ów, kart Toty. Może za niedługo nawet postaramy się zapolować na jakąś kartę Toty lub nawet na takiego Maradonę, Zidana. O Pele ogólnie nie mówię, bo go nie ma na rynku, ale nawet na taką kartę, jego co mniej niż 11 milionów kosztuje, przypominam, no Maradona na przykład 29, a na przykład taki Messi, najlepszy skrzydłowy w grze 13, Lewandowski 9,5, albo taki Cristiano Ronaldo 9,5 tak samo. Albo taki Zidane 24,5. Więc to na przykład ciekawe jest. Jednak nie martwcie się, że mam trochę monet i w ogóle Van Dijk'a i tego Totwa, bo to i tak nic nie daje. Bo znacie tam grę bardzo dobrze, trzeba jednak trochę poświęcić czasu. Chyba że trafimy na przykład takiego Mbappé w pierwszej paczce. Toty oczywiście, no to będziemy mieli farta. W letniej grance ogólnie są fajne paczki eventowe i można powiedzieć, że to jest bardzo łatwe do zdobycia, jakiś super skład. Ale słuchajcie, no w tej edycji nie ma aż tak dużego szczęścia. Ja swoje sumy wyczerpałem już na początku edycji. Można tak sobie powiedzieć. Kto widział, to widział. Ale jednak przy starcie gry, no trochę jednak posypało mi. I gdy każdy, można powiedzieć, zaczynał, bo nawet niektórzy ludzie o tym jeszcze nie wiedzieli, że jest ta gra, no to ja staram się rozwijać jak najbardziej, żeby mieć przewagę nad innymi. No i na przykład pierwszego dnia to byliśmy takiego Mbappé w normalnej wersji, który wtedy kosztował chyba 8 milionów, więc ciekawe. Ciekawe na pewno.
I zobaczymy, jak tutaj to wyjdzie. Otwieramy na razie paczki z totwami, które się przydadzą do SBC. I się nauczyłem już w sumie zbierać właśnie te karty. Choć wiadomo, są może tanie na rynku, ale lepiej sobie oszczędzać na razie monety. Mam nawet 85 plus paczki, ale mamy też na przykład piki i piki są bardzo fajne. 81 plus i tutaj mamy Wijnalduma, nie Van Dijk'a. Tutaj Vasquez, żeby go łatwiej było połączyć. Mars, tam nieważne. Okej, Kostić. Voland. Te piki są trochę jednak warte, więc no jakby jakiś taki walkout posypał. O, Krzysztof Piątek. No to fajnie by było coś zobaczyć ciekawego. Hernandez. A ja same 8, 2, 8, 3 i nawet mamy 8, 4 karta, najwyższy overall plus kolejny inform znowu. Gelson Martins, fajne, fajne. Tutaj są te totwy, że sypią. Tomori. Tutaj Kimpembe. Paul Pogba, pierwszy walkout. Cieszę się bardzo. Plus mamy nawet Baileya. Mamy kolejnego pika i mamy tutaj Alvaro Morata, oczywiście, że jego tutaj nie może zbraknąć. I nawet ikona Rio Ferdinand w wersji MIT, z czego się nie mylę. I całkiem tutaj to ciekawie wygląda pod względem na przykład takiego overallu. Czy my chcemy te karty sprzedawać jak na razie? Myślę, że na razie tak. Na razie tak. I możemy sobie zobaczyć na przykład pik, czy pik, no. Co my tutaj ciekawego jeszcze mamy? Mamy na przykład 1% toty. I to też nie może być po prostu ciekawe. Ale na razie tego nie będziemy otwierali. Otwórzmy może na przykład paczkę 84+. O, no mamy profit. Karim Benzema. I to jest akurat fajne. Ale słuchajcie, jak tutaj nagrywać odcinek bez draftu? Spróbujmy sobie draft taki zagrać. I może jakiś fajny wynik tutaj wyjdzie nam. Był Messi, ale my polujemy na wiadomo lepszą wersję. Tutaj Kevin De Bruyne, wiadomo, jest Toty, tak samo Kante, ale no weźmiemy sobie jego. Weźmiemy sobie jego. Tutaj Aspas. Di Maria, no wątpię, że poleci w ogóle no na przykład Mbappé, ale spróbujmy.
Varane. I tu może ten Van Dijk, jednak nie. Może Rudiger, chociaż ma lepszą wersję, ale no dobra. Tangana, Schmeichel i tutaj Reguilon i Maldini potężny. Paolo Maldini, najlepszy obrońca w tej grze. Dziękuję. Dobranoc. Kunde. Ale teraz posypało. No to posypało ładnie. Jednak nie wiem, kogo wziąć. Myślę nad Salahem albo Paulem Scholesem. Jednak może Salah, bo bardziej mi się kojarzy z tym, że zaraz może jakiś Pele posypać, albo Maradona, typu coś takiego. Albo na przykład Suarez i będę żałował. Ale zobaczymy. Verratti. Lewy skrzydłowy, albo pomoc jakiejś ikona. Di Lorenzo. Oj, Sancho może być. Albo po prostu coś takiego zrobić. Nie wiem w sumie. Jest Bergwijn. Weźmy go może na chwilę, żeby go dać tutaj. Bramkarz. Neuer. I to jest koniec. Oj, oj, oj. No nie wiem, czy aż tak dobrze wyszedł ten draft. To w sumie to ma sens, żeby tutaj zrobić coś takiego. Jednak no musimy wziąć sobie aktualny i menadżera wziąć. Okej, Guardiola. Może być, może być. Nie będę oczywiście narzekał. Ale musimy wziąć sobie, poukładać sobie ławkę. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo mamy 90 już overalla. Czy wleci nam więcej? Ciężko powiedzieć, bo zobaczymy. Myślę, że jednak nie. Ale to jeszcze się zobaczy i okej, jest 90 i tak jest pewnie mocna, bo to 90. Zagramy z botem, bo tu fajne tak nagrody są dla każdego. Za darmo, jeżeli ułożycie jakiś taki ok draft. I dogrywka. Halo? Jest Phil Foden, dobrze. Dobrze, dobrze. No tak, no. Dobrze, dobrze. No reklama się nam przeszkodziła, ale i tak gramy z Barceloną. Mam nadzieję, że tutaj Barcelona nie powróci. Jest Bergwijn. Niestety Dembele, ale Bergwijn tutaj się odpala. Jeszcze Phil Foden. Bardzo dobry mecz. Tutaj rozwaliliśmy Barcelonę. I teraz Manchester City. Musimy teraz niestety nadrabiać, ale teraz jest remis i okej. Okay.
Gabriel Jesus nas niestety no zniszczył, ale no spokojnie, bo okej, jeszcze nawet Trent Alexander Arnold, jeśli chodzi o SBC nawet, myślałem nad na przykład jakimiś tutaj ikonami typu Garrincha i tak dalej, ale to są icon swapy, jest można z paczek trafić, więc może gdybym jakokolwiek szybko zdobył te icon swapy, to można nad takim zawodnikiem pomyśleć. Jednak nie wiem, to jest taki pik w ogóle, środkowa lub ikona Prime. No, trzeba tak trochę przepalić, ale mamy już kilka kart. Van Dijk, Benzema, Ferdinand, Pogba, Arnold, ale taki Ginter jeszcze jest kilka kart TOTW, a jednak tam są karty TOTW potrzebne. Więc może poza odcinkiem po prostu będę sobie grał i trochę pozdobywam paczek z draftów i na odcinku sobie po prostu następny, który pojawi się w piątek, myślę, ze Smogiem, oczywiście jeżeli będziecie chcieli, no to tam pogram sobie draft i później paczki wszystkie naraz otworzymy. Postaram się tych paczek może z 30-40 porobić minimum. I z tych w ogóle monet później będziemy mogli nawet jakąś paczkę stąd sobie otworzyć, bo jest ich no dosyć dużo, dosyć dużo. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Możemy jeszcze na koniec nawet taką paczkę 82+. A to nie jest 82+, powiedział 81, nieważne. Więc co, to było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.